Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Use Smart Apps. Dzisiaj zapraszam Was do wykonania bardzo ciekawego napisu, który będzie wycięty ze zdjęcia. Taki napis na przykład można wykorzystać w projekcie filmowym i gwarantuję, że na pewno zwróci on uwagę odbiorców. Taki napis dość łatwo i szybko wykonuje się w PowerPoincie. A zatem po uruchomieniu programu PowerPoint wybieramy szablon Pusta prezentacja. Od razu po pojawieniu się slajdu zmieniamy jego układ na pusty. Dzięki temu na slajdzie nie będą się plątały żadne dodatkowe obiekty. Teraz wstawimy tekst. A zatem na karcie Wstawianie w grupie Tekst rozwijam menu Word Art. Tutaj wybieram w miarę prosty styl, bez żadnego wyszukanego wypełnienia liter. Od razu wprowadzam własny tekst, rozmieszczam go w dwóch wierszach, a zatem po słowie owocowy wciskam kombinację Shift Enter i kontynuuję napis, wprowadzając drugie słowo raj. Kliknięciem ramki otaczającej napis zaznaczam cały kontener z tekstem, a następnie na karcie Narzędzia główne formatuję czcionkę, a więc zwiększam jej rozmiar. Następnie wybieram rodzaj czcionki. Będzie to czcionka Broadway, która ma bardzo ładny kształt, w sam raz do wypełniania liter grafiką. Aby zmienić wypełnienie liter, możemy najpierw wyświetlić panel formatujący. W tym celu z dowolnego menu na karcie Format kształtu, na przykład z menu Wypełnienie kształtu, wybieram opcję Gradient, a następnie więcej gradientów. W panelu formatującym wybieramy menu Opcje tekstu, a w tym menu opcję Wypełnienie obrazem lub teksturą. Następnie za pomocą przycisku Wstaw wybieramy opcję wstawiania pliku graficznego znajdującego się na dysku komputera. W naszym przypadku będzie to plik o nazwie Owoce. Z chwilą wybrania pliku graficznego litery zostają wypełnione fragmentami grafiki zawartej w tym pliku. Uzyskujemy zatem efekt tak jakby napisu wyciętego ze zdjęcia. Na koniec możemy jeszcze na przykład pozbawić litery konturu albo po prostu zmienić barwę tego konturu. Aby tak przygotowany napis wykorzystać w innych projektach, na przykład w projekcie filmowym Movavi Video Editor, napis powinien zostać umieszczony na przezroczystym tle. W związku z tym w momencie, kiedy zaznaczony jest cały kontener z napisem, czyli ramka wokół napisu jest ciągła, kopiujemy ten napis do schowka kombinacją kontrol C, a następnie wklejamy do programu GIMP bezpośrednio po jego uruchomieniu. Wklejamy oczywiście kombinacją kontrol V.
Napis zostaje umieszczony na przezroczystym tle, a zatem wystarczy go zapisać w pliku z rozszerzeniem P N G. Rozszerzenie P N G obsługuje przezroczystość. Teraz pokażę, jak wykorzystać napis w projekcie filmowym. Po uruchomieniu programu Movavi Video Editor importuję do nowego projektu klip graficzny z napisem, czyli zapisany wcześniej plik z rozszerzeniem P N G. Następnie do osi czasu dołączam kolejną ścieżkę wideo. Na dolnej ścieżce zaraz umieścimy tło dla napisu, natomiast sam napis będzie umieszczony na ścieżce górnej. W tym celu w menu obrazkowym Import i pod menu Materiały wideo wybieram klip z animowanym tłem o nazwie Tęczowy wiatr. Klip jest dość krótki, a zatem animacja na tym klipie będzie dość szybka. Aby wydłużyć czas trwania klipu, we właściwościach tego klipu zmniejszam szybkość jego odtwarzania ze stu do trzydziestu procent. Jak widzicie, po takim manewrze klip wydłuża się, a odtwarzając go możemy zauważyć, że animacja przebiega dość wolno. Teraz na górnej ścieżce wideo umieszczam napis wycięty ze zdjęcia. Klip z napisem wydłużam, aby miał ten sam czas trwania, co tło umieszczone na ścieżce poniżej. Następnie odtwarzam cały projekt, aby przekonać się, jak napis współgra z tłem. Po odtworzeniu projektu dochodzę do wniosku, że napis powinien pojawić się nieco później niż animacja w tle. W związku z tym przeciągam lewą krawędź klipu z napisem nieco w prawo, a następnie ponownie odtwarzam projekt od początku. Napis co prawda pojawia się z opóźnieniem, ale dobrze byłoby, gdyby nie był tak statyczny. A zatem za moment dołączymy do niego animację. W tym celu w menu obrazkowym Więcej narzędzi rozwijam menu Animacja. W kontenerze w zakładce Łatwość mamy do dyspozycji kilkanaście różnych przykładów animacji. Po kliknięciu ikony animacji od razu można obejrzeć ją w odtwarzaczu. Jeśli jakaś animacja nam odpowiada, przeciągamy ją myszą na wybrany klip. W naszym przypadku będzie to klip z tekstem. Po umieszczeniu animacji na klipie zobaczymy linię, która jest zakończona węzłami.
Przed przystąpieniem do modyfikacji animacji warto odtworzyć cały projekt od początku. Dzięki temu będziemy mogli stwierdzić, jak zachowuje się animacja, czy zaczyna się w odpowiednim miejscu i czy nie jest zbyt szybka. W tym przypadku rzeczywiście okazuje się, że animacja rozpoczyna się dość szybko i jest bardzo intensywna. Aby wydłużyć czas samej animacji i nieco ją spowolnić, przeciągamy końcowy węzeł w prawą stronę. Nie przeciągamy go do końca klipu, jeśli chcemy, żeby po zakończeniu animacji tekst był przez jakiś czas wyświetlany na ekranie nieruchomo. Można również węzeł znajdujący się na początku przesunąć w prawo. Wówczas może się okazać, że w sumie będą trzy węzły. Przy niektórych innych animacjach w miejscu początkowym może tych węzłów być nieco więcej. Zobaczmy teraz, co dają trzy węzły na linii animacji. Odtwarzamy część projektu z animacją i widzimy, że dzięki przesunięciu węzłów napis zaczyna się pojawiać mniej więcej w środkowym momencie odtwarzania klipu z tłem. Jeśli chcemy, aby animacja napisu dokonywała się przez cały czas odtwarzania klipu z tłem, należy przesunąć węzeł końcowy na sam koniec klipu z napisem. Teraz jeszcze odtwarzam cały projekt od samego początku. Jeśli chcemy spowolnić animację, po prostu usuwamy wewnętrzne węzły. Aby usunąć węzeł, należy kliknąć go prawym klawiszem myszy i z menu podręcznego wybrać opcję Usuń klatkę kluczową. Po tych manewrach odtwarzam cały projekt od początku. Tak uzyskana animacja zarówno tła, jak i napisu jest dla mnie satysfakcjonująca. Jednak Was zachęcam do dalszych eksperymentów i przekonania się, jak sprawdzają się inne animacje. Tymczasem dziękuję Wam za obecność, za obejrzenie filmu do końca i oczywiście tradycyjnie zapraszam na kolejny film.